Kiedy prezydent zgłosił ustawę o Trybunale Konstytucyjnym, nikt łącznie z Gazetą Wyborczą i wami nie krył, że jest ona pisana przez sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Źródło Gazeta Wyborcza, proszę mi wierzyć. I zgłoszona przez prezydenta, bo Trybunał Konstytucyjny nie może. Jednym z zapisów tej ustawy, sędziowie Trybunału też brali udział w pracach w komisji, jest, że nie można orzekać we własnej sprawie, jeśli któryś z sędziów jest w jakikolwiek sposób związany ze sprawą, w której orzeka Trybunał, ma obowiązek się wyłączyć. Czy w związku z tym to, co Trybunał w tej chwili będzie orzekał, będzie zgodne z prawem? Wydaje się, że wszyscy sędziowie powinni się wyłączyć.
Nie, nie mam takiego poczucia. Mamy dokładnie diametralnie inną sytuację, a mianowicie sytuację, w której jest czyniony w sposób ordynarny zamach na Trybunał Konstytucyjny, ingerencję władzy wykonawczej, władzę sądowniczą, złamanie trójpodziału władzy, coś, co jest niezwykle niepokojące i w demokratycznych państwach prawa nie przypominam sobie, żeby takie historie miały miejsce.
Ale fakt, że to Trybunał pisał, co podawała, jeszcze raz mówię, wtedy Gazeta Wyborcza, że to Trybunał pisał tę ustawę, natomiast zgłosił ją pan prezydent, ten fakt nie jest negowany.
Ustawodawcą jest Sejm i to Sejm przyjął tą ustawę.
A jeszcze raz, nie negujecie faktu, że to Trybunał pisał, jak podawał.
Ja nie mam tej wiedzy, ja nie byłem w tych komisjach, które pracowały nad tą ustawą, natomiast ustawodawcą jest Sejm, to Sejm tego typu rozstrzygnięcia podejmuje.
A co do zapisu, chwileczkę, co do zapisu, że... Ale przepraszam, no ale dlaczego tak?
Tu nagrać jeszcze w jednym miejscu. Znaczy już...
Ja przepraszam, no
Ale ja przepraszam, znaczy już wszystko w tej sprawie, co chciałem powiedzieć, powiedziałem.
ale ja nie zapytałam, nie zadałam wszystkich pytań, naprawdę.
Ale pani cały czas o to samo pyta.
To ja mam jeszcze jedno pytanie, no jeżeli nie dostaję...
Ale naprawdę, ale najmocniej przepraszam, bo się spieszę z panią, jestem umówiony i muszę jeszcze iść nagrać inną rzecz, a mam spotkanie. Znaczy ja na wszystkie pytania pani odpowiedziałem.
Nie.
Najmocniej przepraszam, tak.
Mam jeszcze jedno pytanie, mogłabym prosić?
Znaczy pani by chciała, żebym potwierdzał tezę, którą pani wygłasza.
Ale ja nie, to nie jest teza. Dobrze, to w takim razie...
Czy jeśli mogę, naprawdę, najmocniej przepraszam.
Cześć Paweł.
Cześć, cześć. Gramy? Jeszcze w temacie?
To dość naturalne. Trybunał jest sądem nad prawem i musi wydać wyrok, jeżeli chodzi o kwestie dotyczące stanowionego prawa. W moim odczuciu, że nie wiem, czy będzie to pełen skład Trybunału, czy wybrany skład, ale oczywiście w sprawach każdej ustawy, jeżeli ona jest zaskarżona, Trybunał musi się wypowiedzieć.
No ale Tak jak mówię, sam Trybunał napisał w ustawie, że musi się wyłączyć.
Nie Trybunał, tylko posłowie. Tylko posłowie, ale
Proszę bardzo, gdyby pan mógł się zapoznać, to jest z Gazety Wyborczej,
raz jeszcze mówię, nie Trybunał napisał ustawę, tylko ustawa została przedłożona przez prezydenta, procedowana była przez 2 lata. To była ustawa, która przez posłów w parlamencie, przez posłów wszyscy, nie wiem, nie, pani co, nie wiem, ale pani redaktor, no proszę, ale proszę być poważna, nie wiem, co to jest za kartka.
przez kogo procedowana? A przepraszam, czy to oznacza, że Gazeta Wyborcza kłamała? Gdyby pan poseł był uprzejmy się zapoznać. No ale tu jest źródło.
Proszę wybaczyć.
No ale przepraszam, to wy wszyscy będziecie w ten sposób uciekać teraz? Ale przepraszam bardzo, panie pośle, to będziecie w ten sposób wszyscy uciekać? Panie pośle! Jak pytałam o to między innymi posła Kierwińskiego, uciekł był sprzed kamery. Dlaczego?
No to jest, panie redaktor, szanowni państwo, no dobre pytanie do tego kolegi posła. Szkoda, że uciekł sprzed kamery. Szanowni państwo, Trybunał Konstytucyjny, niektórzy sędziowie Trybunału Konstytucyjnego no, pogrążają się w jakiejś autokompromitacji. Naprawdę ta próba nakręcenia jakiejś nagonki, stwarzania wrażenia, że zagrożona jest demokracja, to tylko ośmiesza polityków Platformy, ośmiesza sędziów Trybunału Konstytucyjnego, którzy angażują się w sprawę, która bezpośrednio ich dotyczy. Sami chcą być sędziami we własnej sprawie. No to jest nie do przyjęcia. Naprawdę warto nieco wyhamować emocje. Prawo i Sprawiedliwość naprawia to, co wcześniej zepsuła Platforma Obywatelska. Wszystko będzie dobrze i wszystko będzie zgodnie z prawem przeprowadzone.
A czy aby na pewno? Premier Kopacz ustępując powiedziała, nie będzie wam łatwo. Czy to nie jest przypadkiem tak, że pierwszy raz wiedziała, co mówi, bo jeśli Trybunał się zbierze, a się zbierze, jeśli zajmie takie stanowisko, jakiego można się po nim spodziewać, to rzeczywiście wszystkie ustawy, które PiS zgłosi, mogą być przez Trybunał po prostu torpedowane.
Ja rozumiem, że Platforma Obywatelska przegrała wybory prezydenckie, przegrała wybory do Sejmu, przegrała wybory do Senatu, ale uważa, że mając większość w trzeciej izbie polskiego parlamentu, w Trybunale Konstytucyjnym, będzie mogła uchylać ustawy przyjęte przez parlament, podpisane przez prezydenta.
Myślę, że do tego absurdu nie dojdzie i sędziowie Trybunału Konstytucyjnego no, znają konstytucję, przynajmniej powinni ją znać. Liczę na ostudzenie emocji i na solidną, rzetelną pracę dla Polski.
Pikanterii sprawie dodaje fakt, że córka przewodniczącego Trybunału Rzeplińskiego pracuje w jednej fundacji z córką prezydenta Komorowskiego. A jest to fundacja, która ma stronę Mam Prawo Wiedzieć, którą to stroną, wydrukami z niej był młotkowany kandydat na prezydenta Andrzej Duda przez Bronisława Komorowskiego. Tatusiowie napisali ustawę, jeden z tatusiów napisał, drugi wniósł. Żeby było ciekawiej, mąż córki pana Rzeplińskiego jest sekretarzem miasta stołecznego Warszawy. Układzik chyba się zamyka. Czy naprawdę da się go odemknąć?
No, panie redaktor, ja jestem pod wrażeniem zestawu informacji, którymi pani redaktor dysponuje.
To Twitter, to Twitter.
Bardzo dobrze. Społeczeństwo ma prawo wiedzieć o wszystkich powiązaniach personalnych, rodzinnych ludzi obozu władzy. Widzimy teraz pewną część tych fatalnych mechanizmów. Będziemy to systematycznie oczyszczać. Aparat państwowy, wszystkie instytucje państwa powinny być transparentne, a tego rodzaju relacje no, powinny być ujawnione, a następnie osoby, które w tych relacjach pozostają, no, nie powinny zajmować się stanowisk, które no, z czego mogłaby wynikać podejrzenie nierzetelności, podejrzenie nawiązywania no, relacji, które mogą być z punktu widzenia przestrzegania prawa szkodliwe.
Dziękuję bardzo. Ja dziękuję.